Czy słyszałaś kiedyś określenie czwarty trymestr ciąży i zastanawiałaś się, o co w tym chodzi? Czwarty trymestr ciąży tak naprawdę ma miejsce już po porodzie. Są to kolejne trzy miesiące życia dziecka już poza łonem mamy. Dzisiaj opowiem o tym, z czym to się wiąże, jak to wygląda i dlaczego nazwano ten czas pierwszych trzech miesięcy życia dziecka czwartym trymestrem ciąży. Zapraszam! Ciąża trwa trzy trymestry. Każdy trymestr ma po trzy miesiące. Razem nam to daje te słynne dziewięć miesięcy. Skąd więc ten termin czwarty trymestr ciąży? Co takiego się dzieje, że jednak nazywa się trymestrem ciąży, pomimo że dziecko już się urodziło? Chciałabym dzisiaj trochę o tym opowiedzieć. Czwarty trymestr ciąży to takie określenie, które dzisiaj staje się chyba coraz bardziej popularne. Zapoczątkował je doktor Karp w swojej książce Najszczęśliwsze niemowlę w okolicy. W tej książce pojawiło się wiele teorii, z którymi nie do końca się zgadzam, jednak coś jest w tych pierwszych trzech miesiącach życia dziecka, dlatego tak zatytułowałam ten odcinek. Zdaniem Karpa rodzimy się o trzy miesiące za wcześnie i dlatego przez te pierwsze trzy miesiące swojego życia potrzebujemy dokładnie takich warunków, które będą nam przypominały macicę. Czyli potrzebujemy warunków jak w macicy, bo nadal powinniśmy się w niej znajdować. Jest to trochę pokręcona teoria i trochę nie do końca prawdziwa, jednak jest to po prostu okres przejściowy pomiędzy tym, co było i tym, co jest. Do wszystkiego musimy mieć czas, żeby się zaadoptować. No i tak jest też w przypadku noworodka. Zdaniem doktora Karpa dziecko nie zdążyło się wewnątrzłonowo odpowiednio rozwinąć. Nasza ciąża powinna jego zdaniem trwać te trzy miesiące dłużej, ale no nie byłoby to możliwe, aby urodzić dziecko po kolejnych trzech miesiącach. Byłoby po prostu za duże, więc ten poród po dziewięciu miesiącach jest jakoby kompromisem pomiędzy wielkością dziecka, która jeszcze pozwala na jego poród, no ale niestety nie jest wystarczająco dojrzałe. Ta teoria jest z wielu względów oczywiście mocno naciągana. Myślę, że gdyby nasze dzieci urodziły się nawet trzy miesiące później, to niewiele by zmieniło, ponieważ nadal po trzech miesiącach dziecko jest dość nieporadne. Poza tym wtedy też pewnie byłby jakiś okres przejściowy, adaptacyjny, bo nagle rodząc się trzy miesiące później nie wskoczyłoby dziecko na zupełnie inne tory. Tak samo potrzebowałoby czasu na naukę pewnych rzeczy, na adaptację do życia w tym nowym środowisku. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć, co takiego dzieje się przez te trzy miesiące i jak ten czwarty trymestr się objawia. Zacznijmy od tego, że świat noworodka może być dla nas troszeczkę trudny do zrozumienia, może się wydawać nieco skomplikowany. W życiu wewnątrzłonowym dziecko miało cały czas spokój, miało ciepło, miało ciasno, nikt mu w niczym nie przeszkadzał, nie miało zbyt wielu stresowych bodźców.
I tak naprawdę wszystko, czego potrzebowało, zapewniało ciało mamy, zapewniała pępowina połączona z łożyskiem. Maluch dostawał zawsze optymalną ilość tlenu, optymalną ilość pożywienia, substancji odżywczych. Oczywiście mówimy tutaj o ciąży, która przebiegała prawidłowo. Poród jest takim etapem przejściowym, no i nie jest tak, że od razu po porodzie dziecko pojawia się na świecie i stwierdza, ok, wszystko ogarniam, zaczynam się rozwijać, rosnąć. No tak to nie jest. Świadomość ciała noworodka jest prawie że żadna. To dlatego noworodek wykonuje takie bardzo nieskoordynowane ruchy rączkami i nóżkami. I z tego powodu dziwi się za każdym razem, gdy oberwie własną rączką w nos na przykład i dziwi się tym dziwnym obiektom, które machają mu przed oczami, a są to jego własne ręce i naprawdę sporo czasu zajmuje dziecku już nawet zrozumienie tego, że posiada ręce i władzę nad ich ruchem. Poza tym maluch rodzi się nie widząc zbyt wiele. Tak naprawdę noworodki widzą tylko, czy jest jasno, czy ciemno, widzą jakieś bardzo mętne zarysy otoczenia i tak naprawdę ten wzrok na początku nie jest im szczególnie potrzebny, ale też ma wpływ na wyobrażenie świata takiego noworodka. No oczywiście, nikt tego dziecka nie pytał, jak ty sobie, noworodku malutki, wyobrażasz świat, bo często rodzice mówią, ale skąd my to wiemy? Przecież noworodek nam tego nie powie. Ale my wiemy, jak rozwijają się zmysły dziecka i widzimy, jak on reaguje na pewne rzeczy i z dużym <laughs> prawdopodobieństwem możemy określić, jak ten świat noworodka wygląda. Noworodek przede wszystkim wcale nie potrzebuje na pierwszym miejscu jedzenia czy zrobienia kupy, jak się często myśli o nim. On ma zupełnie inne potrzeby. Po pierwsze potrzebę bliskości, po drugie potrzebę bezpieczeństwa. Te dwie potrzeby są ze sobą bardzo ściśle związane i przede wszystkim są związane z osobą rodzica. I tutaj pojawia się właśnie ten czwarty trymestr ciąży, ponieważ noworodek nadal chce być tak jakby jednością z mamą, ewentualnie zaakceptuje również noszenie przez tatę, jeżeli będzie odpowiednio go tulił, nosił. Takie maluchy bardzo często są nazywane nieodkładalnymi. Oczywiście noworodki są różne. Niekiedy, kiedy dziecko mocno zaśnie, no to jest możliwe odłożenie go nawet do własnego łóżeczka i wszystko jest ok. Natomiast są takie dzieci, które otwierają już oko, jak tylko zbliżają się do materacyka, łóżeczka i po prostu zaczyna się historia od nowa, trzeba to dziecko znów nosić i usypiać, a o dziwo to samo dziecko na klatce piersiowej rodzica śpi całkiem fajnie i potrafi tak spać przez kilka godzin. Natomiast odkładane do łóżeczka znowu się wybudza i tak w kółko. Noworodek jeszcze przez pewien czas nie będzie widział takiej swojej odrębności, tego, że on ma swoje własne ciało, że jest osobnym organizmem, że ma swoje ręce, nogi i że ma jakieś zmysły, którymi może tak bardzo dogłębnie odbierać świat. Dziecko reaguje na początku bardziej na poziomie odruchów, czy takiej trochę pamięci emocjonalnej też. Bardzo często na tym etapie życia dziecka rodzice dostają mnóstwo porad, jak poradzić sobie z dzieckiem, czy co gorsza, jak odseparować dziecko od siebie. Bardzo często te porady brzmią mniej więcej tak: nie noś, bo przyzwyczaisz. Jest to samo w sobie strasznie głupie założenie, ponieważ dziecko jest przyzwyczajone do noszenia od początku swojego istnienia. Noszenie jest naturalne dla dziecka, to, że jest przy rodzicu cały czas blisko otulony i przytulony.
Jeżeli chcesz mieć wolne ręce, to być może świetnym rozwiązaniem dla Ciebie wtedy, gdy jesteś w ruchu, bo na przykład gotujesz obiad czy chodzisz, będzie chusta. Chusta powoduje, że dziecko jest blisko Twojego ciała, czuje się bezpiecznie, czuje bicie Twojego serca, a jednocześnie Ty masz wolne ręce. Natomiast w sytuacji, gdy chcesz usiąść czy się położyć, być może świetnym rozwiązaniem będzie kontakt skóra do skóry, czy nawet bez tego rozbierania położenie dziecka na swojej klatce piersiowej i przytulenie go do siebie. I bardzo często wcale nie trzeba nosić godzinami tego dziecka i kołysać, wystarczy po prostu być blisko niego. Świetnym rozwiązaniem, by poprawić jakość snu dziecka i co za tym idzie również swojego, jest bliskość również w czasie snu, na przykład w łóżeczku dostawnym, gdzie gdy dziecko się poruszy, jeszcze się dobrze nie wybudzi, chce po prostu poczuć bliskość rodzica, czasami wystarczy wyciągnąć do niego rękę, pogłaskać go po główce i on zasypia, bo czuje naszą bliskość. No i na sam koniec, wracając do tych warunków jak w macicy, ja z tym jestem bardzo ostrożna. To znaczy bardzo często rodzice interpretują to bardzo dosadnie, to znaczy próbują zbyt mocno otulać dziecko. Otulanie jest okej, zwłaszcza gdy malucha wybudzają odruchy w czasie snu, tak na przykład odruch Moro. On jest troszeczkę hamowany poprzez otulanie, ale otulanie nie powinno być krępowaniem, nie powinno być krępowaniem ruchów dziecka, zabieraniem mu kontaktu z własnymi dłońmi całkowicie, czyli związywanie go tak w kokon na baczność, gdzie nie może on się ruszyć, zmienić pozycji ciała, nie do końca jest to dobre. Nie można też tego robić przez cały dzień, ponieważ dziecko jednak musi w końcu poznać swoje ręce, musi zrozumieć, że to są jego rączki, że ma nad nimi jakąś władzę i że może ich w dowolny sposób używać. Musi się tego nauczyć, więc nie możemy przez dłuższy czas zabierać dziecku własnych rąk. Natomiast co do tego nie noś, bo przyzwyczaisz. Tak jak już wspominałam, dziecko do noszenia jest przyzwyczajone już od samego początku. Natomiast to jest też tak, że dziecko się od noszenia samoistnie odzwyczaja wtedy, gdy zwiększa się jego sprawność motoryczna, gdy poprawia się jego wzrok, gdy maluch staje się coraz bardziej mobilny, to on już nie będzie marzył o tym, żebyście cały dzień nosili go na rękach. I jest ryzyko, że jeszcze za tym momentem zatęsknicie, za tym czasem, gdzie można było tego malucha nosić całymi godzinami, a teraz, gdy za długo trzymamy malucha na rękach, on nagle nam się wyrywa i chce się samodzielnie poruszać. Więc tak naprawdę ten okres trwa rzeczywiście krótko. Te trzy miesiące mijają bardzo szybko, a wtedy jest dosyć duży przeskok w rozwoju dziecka, bardzo rozwija się jego wzrok, zaczyna też coraz bardziej skoordynowane ruchy, zaczyna trzymać pionowo głowę, z każdym tygodniem pojawiają się nowe umiejętności, wreszcie pojawia się możliwość obracania się na boki, możliwość posuwania się do przodu, łapania różnych przedmiotów i wtedy świat jest taki fascynujący, że już się nie kończy i nie zaczyna na rodzicach, tylko jest dużo więcej do roboty w ciągu dnia. Także tak naprawdę ten słynny czwarty trymestr ciąży po prostu przemija z czasem sam i nie musisz się o to jakoś szczególnie starać. Myślę, że lepiej jest podążać za instynktem, za potrzebami swojego dziecka, za tym, co Ty widzisz i czujesz, niż słuchanie rad typu nie noś, bo, bo przyzwyczaisz. Ale również nie szłabym tak jakoś bardzo mocno w drugą stronę, czyli nie słuchałabym tych wszystkich rad typu otulaj ciasno dziecko, bo w macicy miało ciasno, no bo to dziecko kiedyś musi się nauczyć, że już w macicy nie jest. Też nie jestem zwolenniczką zaciemniania pomieszczenia, w którym dziecko śpi, chyba że akurat jest noc, ponieważ ten rytm dobowy to też jest coś, czego dziecko się uczy i zapewniam, że jest to również na korzyść rodzica. Więc warto, żeby maluch przebywał w takich warunkach, jakie Wy na co dzień macie w domu, aby on się mógł do Was przyzwyczaić. Czyli w ciągu dnia, gdy jest głośno, gdy rozmawiacie, włączacie ekspres do kawy czy odkurzacz, maluchowi nie powinno to zaburzać snu, powinno być w pomieszczeniu jasno, tak jak jest w ciągu dnia. Natomiast w nocy wiadomo, że jest ciemno, że wstając do dziecka nie trzeba palić górnych świateł, tylko na przykład małą lampkę, na spokojnie zaspokoić potrzeby dziecka i z powrotem pójść spać. Także dużo tutaj jest rzeczy, które są mocno intuicyjne, których wcale nie trzeba się uczyć, wcale nie trzeba słuchać jakichś skrajnych rad w jedną czy w drugą stronę. Warto wiedzieć, jakie są potrzeby dziecka w tym pierwszym, jakby powiedzmy, trymestrze życia, w pierwszych trzech miesiącach i mając w sobie to zrozumienie tego malucha, jego potrzeb i tego, jak trudny jest dla niego ten świat, po prostu podążać za nim i za swoim instynktem. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Cię do komentowania, jak Ty sobie radziłaś w pierwszych trzech miesiącach życia Twojego dziecka. Zapraszam Cię też do subskrypcji kanału, ponieważ już wkrótce pojawią się na nim nowe filmy, które mogą Cię zainteresować. Do zobaczenia.